Cebula jara, czyli ta wiosenna, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w nadchodzącym sezonie, w tym sezonie, który się już zaczął, generuje bardzo duże zainteresowanie, duże zasiewy, gdzie przy korzystnej pogodzie może to wygenerować bardzo dużą nadprodukcję. Pamiętajcie, szukajcie najpierw okien zbytu, okien odbioru, później myślcie o tym, jak profesjonalnie poprowadzić taką uprawę. Możecie skorzystać z naszych domen sobeckidoradztwo kropka p l czy sobecki sklep kropka p l. dwudziesty dzień od zasiewów, środa, trzeciego kwietnia, wilgotno, zobaczcie, cały czas pochmurno, to najlepsze warunki na stosowanie preparatów doglebowych, które mają Wam zabezpieczyć w fajny sposób walkę herbicydową, czyli walkę z chwastami. Chodźmy, Wiktorku, podążaj za mną, chodźmy, zobaczcie, jakie zróżnicowanie, nierówny teren. Tutaj gleba piąta, klasy piątej, na dole widzicie te ciemne, takie trzecia A, bardzo zróżnicowane. I co ważne, gdy jest bardzo wilgotno, chłodno, spodziewamy się deszczu nawalnego, powinniście uważać na substancję aktywną, herbicyd totalny, zwany glifosatem. On łączy często się z ziemią i potrafi uszkodzić Wam Wasze roślinki pożądane, te wszystkie drobnonasienne, czy to będzie cebula wiosenna, tak jak tutaj, czy to będzie pietruszka, marcheweczka, bądźcie ostrożni. Gdy jest sucho i ciepło, przez najbliższe czterdzieści osiem godzin nie spodziewamy się deszczu nawalnego, możemy użyć ten glifosat. On będzie nas wspierał w walce z chwastami uciążliwymi, jak starzec, rumian polny, który jest bardzo trudny, jakieś resztki poplonowe. Pokaż, Wiktorku, ten resztek poplonowy rzodkwi oleistej. Tak? Gdyby nie glifosat, to by mielibyśmy problem z tym chwastem. Okej, co dalej? Hmm. Początek fazy wschodów, dwadzieścia do trzydziestu procent roślin, w zależności od klasy gleby, od frakcji pylistej, od zawartości próchnicy, stosujemy tutaj system mikrodawek. dwadzieścia do trzydziestu procent roślin wschodzi w fazie zszywki, na glebach dobrych, mocnych, takich ciemniejszych jak tam na dole, możemy zastosować pół litra produktu zawierającego dimetanamid P i pendimetalinę ponownie. Gleby lekkie, piaszczyste, tak jak tutaj, potocznie piochudry, piaski z zawartością frakcji pylistej większej, tak, lekko przewiewne, ze słabą strukturą gruzełkowatą. Tu musicie być ostrożni, ponieważ herbicydy na takich glebach działają z podwojoną siłą. Co bym tutaj użył na takiej glebie lekkiej? Dimetanamid P i pendimetalinę, ale nie więcej jak zero przecinek trzy litra, zero przecinek dwadzieścia pięć. Tam na dole na glebie ciemniej pół litra i więcej. Tutaj na glebie jasnej trzy seteczki, nie więcej. Trzy seteczki produktu zawierającego dimetanamid P i pendimetalinę.
Faza flagi, która będzie prawdopodobnie tutaj już za dziesięć czternaście dni. Dawniej mieliśmy e, substancję aktywną zarejestrowaną chloroprofam, dwa takie słynne produkty. Był też mm, stosowany na zachodzie chlorydazon, znany z technologii buraczanej. Te substancje, które wymieniłem, są zakazane i trudno dostępne. W fazie flagi nie stosujemy herbicydów parzących, typu pyridat, typu też aklonifen, prosulfokarb. Musimy unikać tych substancji, których wymieniłem. Ale od pierwszego liścia właściwego, minimum trzy cztery centymetry, możemy iść w kombinacje parzące, łączenie kilku produktów razem. Jakie produkty dobierać? Otwieramy etykietę i patrzymy sobie na to, co jest wrażliwe, średnio wrażliwe. Jakie macie chwasty, jakie występują. Pamiętajcie, w cebuli z siewu największym wyzwaniem jest umiejętna walka z chwastami, czyli dopasowanie odpowiednich herbicydów. Błędy popełnione na samym początku mszczą się później, w późniejszych okresach wegetacji. Zwalczaj chwasty w fazie siewek. Gdy chwast jest mały, nie posiada dobrze rozbudowanego systemu korzeniowego i nie posiada naturalnej warstwy ochronnej, tej tak zwanej kutikuli. Do zobaczenia w kolejnych wskazówkach Jakuba. W poprzednich naszych odcinkach możecie zobaczyć pszenicę wykonano siew w listopadowy, późny bardzo, słabo była rozwinięta. Zobaczcie, jak wykonaliśmy zabieg pielnikiem Trefflera, jak to wygląda dziś, jak się niesamowicie zazieleniło. Zastosowaliśmy odrobinę hubry naszego biostymulatora i, biostymulatora i połączyliśmy go z odrobiną bakterii azotowych nitrogen. Zalecamy w zbożach rzepaku taki fajny zabieg zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra hubry, zero przecinek trzy kilograma nitrogenu i zero przecinek trzy kilograma Proliwan. Gorąco polecamy. Sobecki sklep kropka p l. Kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. trzeciego kwietnia, chłodno, mżysto, wiecznie, ale znajdujemy się na cebuli ozimej. Z jednych pierwszych odcinków w tym roku pokazywaliśmy Wam stan plantacji ozimej. Zobaczcie, cebula ozima u Edwarda, nasze poletka testowe, gdzie uczymy się różnych dawek herbicydów, ochrony. Zobaczcie, jak to wygląda. Odmiana Touchball bardzo dobrze przezimowała w tym roku. Na wielu polach Touchball z Enzy, gdzie też mamy przedstawicielstwo, bardzo dobrze się zachował, jeśli chodzi o, o zimotrwałość. Chwasty uciążliwe, starzec, fiołek polny, wiechlina roczna, bardzo trudny chwast, na który działa tylko substancja aktywna kletodym. Jak dobrze podejść do walki herbicydowej? Jeśli najpierw chcemy wykonać zabieg produktami dwuliścien-, na dwuliścienne, możemy tutaj połączyć między innymi pyridat, do tego fluoksypyr i chlopyralit razem, żeby zwalczyć te chwasty dwuliścienne. Jeśli najpierw robimy dwuliścienne, to po chwili możemy jechać z produktem na jednoliścienne, na przykład kletodymem. Jeśli najpierw byśmy zrobili w cebuli e, kletodym, czyli produkt na jednoliścienne, musimy czekać cztery, nawet do pięciu dni, żeby wejść z produktem na dwuliścienne. Dlaczego?
Cała grupa graminicydów czy dymów jak kletodym zrywa z rośliny pożądanej tą naturalną warstwę ochronną. I później następstwem jest to, że mamy lepszą wchłanialność produktów na dwuliścienne. Dlatego pamiętajcie, jeśli najpierw robimy jednoliścienne, to czekamy z dwuliściennymi cztery pięć dni. Jeśli najpierw zrobimy dwuliścienne, to po chwili, po kilku godzinach możemy robić e, herbicydy jednoliścienne.